Hej, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z takim mini haulem zakupowym, dlatego że kupiłam kilka rzeczy i większość tych rzeczy są to rzeczy do domu, więc chciałam Wam pokazać. Wydaje mi się, że trochę jest tutaj echo, od razu Was za to przepraszam. No ale co? Przejdźmy sobie od razu do tego haula, bo, bo spójrzcie, mam taką wielką reklamówę z Primarka, ale żeby nie było, to nie są wszystkie rzeczy z Primarka, większość z nich jest, ale nie wszystkie. Także szybko przejdę. E, mam nadzieję, że to będzie krótki filmik, dlatego że ostatnio, wiecie jak u mnie jest z filmikami, że są mega długie. Przejdźmy do pierwszej rzeczy. No i dobrze, więc pokażę Wam to, co kupiłam nie w Primarku i są to rzeczy niezwiązane z domem, są to rzeczy związane z ubiorem, ale już Wam pokazuję. I te obydwie rzeczy są z T K Maxxa. No i pierwszą rzecz, którą kupiłam i którą już nosiłam, chyba tak się to mówi, jest to torebka z Stevena Maddena, sorry, Steve'a Maddena. I jest to czarna torebka, taka skórkowa, z grubym paskiem, który ma logotyp brązowy po całości. I plus do tego był taki cieniutki pasek, który jest fajny, jeżeli chcecie na przykład mieć bardziej elegancką stylówkę, bo ta torebka może być noszona bardziej na elegancko lub bardziej na sportowo. No i wygląda ona tak. Tutaj ma zapięcie, które się po prostu przekręca. Nie jest to łatwe, trochę skomplikowane. No i z tyłu wygląda w ten sposób. Tutaj um, ten kawałek, jak widzicie, jest bardziej taki świecący i wydaje mi się, że on będzie się szybko rysował, ale ta część wydaje mi się, że nie będzie się tak um, rysować łatwo. Ale szukałam właśnie jakiejś takiej twardszej, czarnej, zależało mi na tym, żeby była czarna, torebki skórkowej, um, z lepszej jakby firmy, trochę lepszej jakościowo, bo męczyłam swoją torebkę z Primarka i męczyłam, no i już ją trochę wymęczyłam i chciałam coś lepszego i szukałam, chodziłam po T K Maxxach i tak dalej. Na początku nie mogłam nic znaleźć, nic ciekawego, albo nie było w kolorze tym, co bym chciała, albo po prostu nie było takie po prostu, jakie bym chciała. No ale weszłam raz do Primarka po pracy, stwierdziłam, że pojadę, zobaczę, co jest. Znalazłam tą torebkę i jestem mega zadowolona, bo właśnie mm, była czarna ze złotymi detalami, na czym mi też bardzo zależało, bo nie chciałam mieć srebrnych, tylko właśnie złotych, a co szukałam, to były wszędzie srebrne. No ale znalazłam tą i ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że to jest spoko cena jak za markową tak naprawdę torebkę. Dlatego za to uwielbiam T K Maxxa, że można sobie naprawdę fajne jakościowo rzeczy tam znaleźć za tak naprawdę grosze. No ale dobra, kolejną rzeczą, którą upolowałam dzisiaj, Bo właśnie dzisiaj byłam na zakupach i większość tych rzeczy to jest właśnie z dzisiaj. Są to buty takie właśnie, na które polowałam. Mm, bardzo chciałam botki takie skórzane, żeby były, żeby się zbytnio nie świeciły i żeby były masywne, fajne, wysokie do wszystkiego tak naprawdę. Bo te, które kupiłam w tamtym roku z Deze, tak to się chyba mówi, Daisy, nie mam pojęcia, wydaje mi się, że Deze po polsku. Są fajne, bardzo fajne, ale niestety trochę mi przytyła się łydka. No i one nie wyglądają fajnie, jeżeli chodzi o na przykład sukienki, no bo wtedy ta, ta góra tych butów za bardzo mnie obciska i wyglądam takie troszeczkę jak baleronik, jak szyneczka i mi się to nie podoba. Dlatego chciałam takie wiązane, które będę mogła sobie regulować, bo tamte są związane, ale nie da rady ich regulować, dlatego że jest łańcuch i tego łańcucha już się nie wyreguluje. No ale em, szukałam w Primarku, dlatego że w Primarku widziałam kilka takich butów w przystępnej cenie tak naprawdę, bo gdzie patrzyłam, no to były jednak drogie te buty, a w Primarku były po około dwadzieścia funtów, więc niby drogo jak na Primark, ale jednak nie aż tak drogo. Niestety nie było mojego rozmiaru, już byłam taka zawiedziona i miałam jechać do innego Primarka w innym mieście. No ale stwierdziłam, że wejdę do tego T K Maxx, może coś tam jest. No i udało mi się trafić. Udało mi się trafić takie oto botki. Co prawda one mają taki sam materiał właśnie jak ta moja torebka z przodu. Nie jest to idealny materiał, jaki bym chciała, no bo one się jednak będą, mi się wydaje, szybko rysować. Ale one kosztowały trzydzieści funtów i są z firmy Replay. I takie botki z firmy Replay kosztują... Tutaj akurat było podane, gdzieś była metka i widziałam to, ale chyba coś... O! Tu było niby, że one kosztowały osiemdziesiąt cztery, e, więc dużo zaoszczędziłam i tak, ale z, z Replaya botki chodzą tak gdzieś około stu funtów, ponad stu funtów, więc wydaje mi się, że całkiem spoko, e, jeżeli chodzi o ocenę tych botków. Jest to rozmiar osiem. Ja nie chodzę w ósemkach, ja ro-, chodzę w siódemkach, ale te ósemki są naprawdę małe, bo przymierzałam właśnie w Primarku ósemki i były do mnie za duże, dlatego chciałam jechać gdzieś indziej. Jeszcze je przymierzę i jeszcze jakby pochodzę, zobaczę i tak dalej, jak one będą w ogóle, em, w sensie po domu pochodzę i zobaczę, jak będą mi pasować do wszystkiego, ale no na razie jestem zadowolona z tego, bo one mają fajną, grubą tutaj, możecie widzieć podeszwę, co prawda z niebieskim szwem, ale nie jest aż to tak bardzo widoczne. I tutaj też jest na niebiesko, ale no tak jak mówię, nie jest, nie, to, to aż mi tak bardzo nie przeszkadza.
Chciałam, żeby one były bardziej w takim matowym, może bardziej w takim, w takim materiale niż w takim troszeczkę świecącym, ale jednak stwierdziłam, że aż tak bardzo mi to nie przeszkadza. Jak słyszycie hałas, to mój kot właśnie dobiera się do mojej torby. Więc tak, e, trzydzieści funtów, takie oto botki z firmy Replay w T K Maxx. No i dobra, i to by były rzeczy z T K Maxa i to by były rzeczy takie specyficznie niedomowe. Chyba już więcej takich rzeczy nie mam, nie pamiętam dokładnie. Pokażę Wam jedną rzecz, którą nie kupiłam w Primarku ani w T K Maxie, tylko kupiłam w Charity Shopie. Nie, ostatnio coś nie mam, jakiegoś mam pecha do Charity Shopów, no ale znalazłam jedną rzecz i stwierdziłam, że Wam ją tutaj pokażę, bo jedną rzecz z Primarka, którą kupiłam, kupiłam właśnie po to. I jest to taka oto waza. Jak widzicie, jest ona bardzo podobna do tej wazy tam, ale ma całkowicie inny kształt. Oczywiście kolory ma podobne, bo... I wygląda ona tak. Nie mam już ceny, ale jak się nie mylę, ona kosztowała mnie trzy funty i stwierdziłam, że bardzo, bardzo fajna ozdoba. I stwierdziłam, że czemu jej nie kupić. Musiałam ją po prostu wziąć, bo no bo tak, bo jest mega fajna, mega mi się podoba i za niezłą cenę. No i teraz Wam pokażę rzecz, którą kupiłam w Primarku, właśnie tutaj do tej wazy. I są to takie suszki. Jak zobaczyłam dziewczynę, która brała je w Primarku, stwierdziłam, że też muszę poszukać i sprawdzić, ile będą kosztować i czy opłaca się wziąć. I kosztowały tylko i wyłącznie cztery funty. Nie jest tak drogo za rzecz, którą po prostu będzie sobie na długo z Wami stała. I mam nadzieję, że mi się tutaj to zmieści. Zaraz się przekonamy. Wygląda bardzo fajnie. Czego więcej chcieć tak naprawdę. W niektórych sklepach one są droższe, w niektórych może znajdziecie tańsze. Ja stwierdziłam, że to jest całkiem w porządku cena i fajnie jeszcze wygląda. Jeszcze do końca nie jesteśmy w klimacie świątecznym, dalej jesteśmy w tym jesiennym, więc stwierdziłam, że przez kolejny miesiąc fajnie to jeszcze będzie wyglądać, dopóki nie zmienię swojej dekoracji na właśnie dekoracje świąteczne. Także cztery funty w Primarku, było ich dużo, więc chodźcie i patrzcie i bierzcie, jeżeli chcecie. Kolejną rzeczą też, na którą długo polowałam i wszędzie albo mnie odpychała cena, albo nie było to, co, co chciałam dokładnie. A jest to taka ratanowa tacka. To chyba jest, nie, to sorry, to jest taka, no, um, to nie jest ratanowa, to jest taka hiacyntowa, jak tutaj moje te podkładki. Wygląda bardzo fajnie. Kosztowała mnie pięć funtów. Myślę, że całkiem fajna cena, dlatego że większość tych takich tacek, ona chodzi tak po około dziesięć osiem funtów. Więc w Primarku było ich pełno, powiem Wam, było ich pełno. E, za pięć funtów stwierdziłam, że muszę wziąć, bo po prostu nie znajdę nigdzie lepszej, nie znajdę nigdzie tańszej. No i tak to wygląda i właśnie mam zamiar sobie tutaj to zaraz postawić pod tą świeczkę i pod ten wazonik tu.
I zostawić to na stole, żeby fajnie wyglądało. Jak widzicie, ja tu mam taki boho klimacik e, i właśnie mi to będzie mega odpowiadać, bo mam też ta, em, podkładki na stół właśnie też z tego hiacyntu i one są z Dunelma i powiem Wam, że w Dunelmie są najtańsze, bo kupujecie w czteropaku i wychodzi naprawdę tanio. No, także tacuszka, pięć funtów, Primark, lećcie. Ostatnio sobie kupiłam alokazję w Aldim za grosze, już była od razu z doniczką, ale ta doniczka nie do końca do mnie przemawia. I zobaczyłam takie oto doniczki w Primarku, nie wiem, czy będziecie widzieć, bo będzie za jasno. I ta doniczka kosztowała tylko trzy pięćdziesiąt, myślę, że jak za fajną taką porcelanową doniczkę trzy pięćdziesiąt to jest w porządku cena. Okej, widzę, że to jest taka ostatnia rzecz domowa już z Primarka i są to wieszaki. Ostatnio nie mogłam nigdy tych wieszaków dorwać, to są moje ulubione wieszaki, właśnie te takie welwetowe i one w Primarku wychodzą najtaniej, dlatego że tutaj są dziesięciopaki, one kosztują dwa osiemdziesiąt. Jestem przekonana, że kosztowały dwa pięćdziesiąt, no ale dobra. I ja je uwielbiam, dlatego że nic mi się z nich nie ześlizguje. Ja ogólnie preferuję te różowe ze złotym, no ale nie było, miałam do wyboru albo tylko szare, albo czarne, więc stwierdziłam, że wezmę szare, bo już takie szare też mam. Więc wolę już mieć taki miks, um, miks jednych niż kilku. No i tak one wyglądają. Ja Wam serdecznie te wieszaki polecam, bo naprawdę, naprawdę są fajne. I tak jak mówię, wszystko na nich ładnie siedzi, nic się nie ześlizguje. No i kilka ostatnich rzeczy to już są takie pierdółki. I jak zwykle, jak jestem w Primarku, to kupuję właśnie płatki kosmetyczne. I ja wolę te większe, bo po prostu mniej ich zużywam, bo jak kupuję mniejsze, to potrzebuję dwóch, jak kupuję większe, to przeważnie tylko wystarczy mi jeden. I one kosztują dziewięćdziesiąt p w Primarku i jest ich aż sto. Więc jak jesteście w Primarku, no to ja polecam serdecznie sobie wziąć i kupić właśnie te płatki kosmetyczne. Ostatnia rzecz z Primarka są to takie oto frotki, gumki, jak chcecie tak nazwijcie, i one są bardziej z takiego śliskiego materiału. Ja nie wiem, ja kupiłam, miałam gdzieś welwetowe takie i nie wiem, nie wiem gdzie je dałam, szczerze mówiąc, a chciałam właśnie takie bardziej ozdobne i takie, co może, no nie wiem, czy one nie będą niszczyły włosów aż tak, no ale bardziej, żeby były takie na ozdobę, że jak na przykład teraz do Was nagrywam, no to żeby nie było takiej zwykłej gumki, tylko właśnie, żeby była taka sobie ładna. Um, I podobało mi się, bo ta jedna tutaj jest z kokardką i chciałam takie bardziej neutralne kolory, żeby po prostu do wszystkiego pasowało. I one kosztowały dwa funty, więc też myślę, że nie najgorzej. Um, mogłoby być taniej, ale dwa funty to też nie jest tragedia, dziesięć złotych. No i ostatnia rzecz, którą zakupiłam w Aździe.
pięć minut miałam do zamknięcia Asdy, rozumiecie? To pięć minut. I po prostu potrzebowałam po coś wejść i akurat było przy kasie na promce, więc stwierdziłam, czemu nie wejść, czemu sobie nie wziąć. I właśnie dzisiaj mam zamiar sobie zrobić. Jest to maseczka z Garniera Skin Active Moisture Bomb Sheet Mask Super Hydrating and Glow Reviving. Mm, no i ona wygląda tak. Kosztowała funt czterdzieści, więc myślę, że nie aż tak źle. A już kiedyś te z Garniera maseczki używałam i fajnie naprawdę nawilżają skórę. Tylko ich nie kupuję, bo przeważnie są drogie. No i dobra, i to by było na tyle. Chyba jeszcze, patrzcie, nawet tak długo dzisiaj nie gadam, a jeszcze z przerwami, cięciami i tak dalej, to myślę, że z piętnaście minut może wyjdzie. Także dzisiaj długo nie do Was nie gadałam. Mam nadzieję, że taki krótki haul Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz i subskrypcję. A ja mam nadzieję, że widzę Was z łobuzem w następnym filmiku, bo on już tutaj mi wariuje i już rozrabia i mnie gryzie, bo jest podekscytowany, bo ja ruszam rękami, pokazuję Wam i wszystko i on już by chciał tutaj latać i gryźć i robić wszystko. Także zostawcie łapkę dla mojej łapki i do zobaczenia. Hej, pa!